I had the dog and Buddy the squirrel live in a swell house in a swell world. Ed wakes up every single day and vows to be the best in every way. One best buddy, one best Ed. One best buddy, one best Ed. From the morning till they go to bed. One best buddy, one best Ed. Have you ever seen a squirrel go nuts? No. It's here to help, I'll tell you what. Your best friend, that's what he said. These are the adventures of Best Ed. One best buddy, one best Ed. One best buddy, one best Ed. From the morning till they go to bed. One best buddy, one best Ed. One best buddy, one best
Edek debeściak. Niezwykłe wonie.
Kąpielny czas to radość dla mych członków psich ogromna. Szur, szur, myję kły, chlap, chlap, nos już lśni, myj, myj, błyszczy mi już cała partia dolna.
Edek, ja już się położę spać. Dobranoc. Śpij dobrze i nie daj się pokąsać twoim przyjaciołom.
Kąpielny czas to radość dla mych członków psich ogromna. Szur, szur, myję kły, chlap, chlap, nos już lśni, myj, myj, błyszczy mi już cała partia dolna.
<laughs> Edek, długo tam będziesz siedział? A może postanowiłeś tu spać?
Kąpielny czas to radość dla mych członków psich ogromna.
Edek, co ty wyprawiasz? Edek? Edek?
Bodzio! O, okropnie mi jest wstyd. W końcu mnie przyłapałeś, przyjacielu. Wydał się mój mały, brudny sekrecik.
Edek, co ty tutaj robisz? I co to jest to coś na mojej twarzy?
Och, to się wzięło z tego, Bodziu. To jest mój szybko schnący, bezbarwny lakier. Właśnie zupełnie niechcący i przypadkowo cię poszlakowałem.
Co? Szybko schnący la...
Albo szelak. Obie nazwy są poprawne. Nadeszła pora, żebym oczyścił się z mojego małego, cuchnącego sekretu. A mój mały, brudny, cuchnący i obrzydliwy sekret jest taki, że kąpałem się tylko raz w moim utytłanym 21-letnim życiu. Po twoim zszokowanym wyrazie twarzy widzę, że jesteś zszokowany, Bodziu, ale daj szansę, to wytłumaczę ci te zawiłowości. Świadomie przestałem kąpać moje osobiste futro, kiedy skończyło mi się to. Magiczne pismo Modzio pogromców kosmitów! Wszyscy na pokład. Chcesz być nieskończenie pomocny, tak jak moi pogromcy kosmicznych burd, więc bierz swoje pismo Mojo, kosmito. Teraz! To było tajne, kosmiczne źródło mojej pomocnej, szczenięcej mężności, Bodziu. I wierz mi, bez tego odczuwałbym rozpaczliwą niemoc niesienia pomocy.
Pomóż mi!
O!
Boli, boli!
<laughs> Twoja twarz jest cała!
Co? Co cię tak bawi?
Nic.
Ech. Dobra, sprawdzimy, czy to załapałem. Wydaje się, że dzienna dawka piżma Mojo pogromców kosmitów czyni cię uczynnym. Ale ci się skończyło, więc przestałeś się kąpać i zacząłeś się pokrywać warstwą bezbarwnego lakieru, tak?
Dokładnie i każdego dnia, Bodziu! I dzięki temu zachowałem aż do tej pory moją pomocność pogromcy kosmicznych burt oraz potężny smród pochodzący jeszcze z zarania szczenięctwa.
Jak na kogoś, kto się nie myje, całkiem nieźle wyglądasz i nie cuchniesz.
Oczywiście, ale tylko z wierzchu. W tym przypadku prawdziwe piękno nie jest ukryte pod powierzchnią. Tink.
O leszczynowy lesie! To jest niewiarygodnie i obrzydliwie śmierdzące! Ojej, jak ty możesz to znieść?
O, to naprawdę nie jest aż takie trudne, jeśli oddychasz przez oczy.
Niedobrze mi. Szybko, Edek, proszę, usuń to, ubierz się w coś! No, natychmiast się tym polakieruj!
Jak sobie życzysz, Bodziu? A pomożesz mi z pleckami? A niech to zardzewiały hydrant! Chyba pomada się nam skończyła. A ponieważ jutro jest niedziela i wszystkie sklepy są zamknięte, to będziemy musieli czekać aż do pojutra, żeby dokupić naszego lakierku.
Co? Nie jestem w stanie oddychać tym przez 2 dni. O nie, proszę, nie! Tak, to załatwi sprawę. Dobra, jesteś gotowy, Edek?
Oczywiście, Bodziu, możesz na mnie liczyć. Jestem tuż za tobą. I bardzo ci dziękuję za higieniczną wyrozumiałość. Wiem przecież, przyjacielu, że czystość jest dla ciebie nieziemsko ważna. I zawsze mi powtarzałeś, że higienę stawiasz na równi z moim psim przywiązaniem. Ale gdybym się wykąpał, to woda zmyłaby zupełnie moje mojo, a tego przecież nie chcielibyśmy, prawda? <laughs>
Jeśli tobie do czasu otwarcia sklepów nie przeszkadza nowa lokalizacja posłanka, to ja jakoś to przeżyję, Edziu. <laughs> Dobrze, baw się dobrze. O, zęby świstaka! Mój dom! Mój prześliczny drewniany domek! Dobra, dosyć tego. Mam w nosie całe to piżmo Mojo. Edek natychmiast bierze kąpiel.
To wprost wymarzona pogoda na całkowicie bezcelową przejażdżkę w niedzielne popołudnie, prawda, mój najlepszy przyjacielu?
Bezcelową. <laughs> Niedzielną przejażdżkę. <laughs> Tak.
Świetnie, baw się dobrze, Edek. <laughs> Do zobaczenia po drugiej stronie. <laughs>
Dzięki! Po drugiej stronie? Jakie to dziwne! Albo podróżuję do jakiegoś równoległego świata, <gasps> albo to jest jakiś fantastyczny rollercoaster! Dziękuję, Bodziu, jak ja kocham takie rozrywki! O nie! Bodziu! <laughs> O! Ten rozrywkowy specyfik zmyje zaraz moje piżmo Mojo!
Wiem, wiem. Wiem, wiem. Czuć jedynie zapach mokrego psa. To jestem w stanie dźwignąć. Dobra, Edek, znów jesteś normalny. Teraz wrócimy do domu i miło spędzimy popołudnie, dobrze? <laughs> Dobrze?
O nie! Nie mam już Mojo!
O nie, wiedziałem, że będą dla mnie za duże. Teraz chyba potrzebuję pomocy przyjaciela.
Nie mogę. Nie mam już Mojo.
Edek, chodź szybko! Zaczyna się maraton pogromców kosmicznych burt, a ja nic nie widzę, bo niechcący spryskałem ekran miętową galaretką zamiast płynem do czyszczenia ekranów i teraz potrzebna mi pomoc! Chodź szybciutko, wyliżesz ekran.
Nie mogę pomóc. Nie mam Mojo.
Jakie to miłe. Prawda, że to miłe? Ucieczka od tego zgiełku. Można zrelaksować się i zapomnieć o wszystkich domowych kłopotach i o tym, kto komu zabrał pomocny mojo, tak? <laughs> Tak.
Tak, ale ja wiem, gdzie jest moje piżmo Mojo. Bodzio zabrał moje piżmo Mojo, to on!
Dobra, wiem, Edek, wiem, zabrałem ci piżmo mojo. Przepraszam, że zmyłem twoje piżmo mojo pogromców kosmitów, ale nie mogłem znieść tego smrodu i tego, że niszczeją nam meble i że nie mam już takich białych zębów, jasne? Czuję się okropnie z powodu tego, co zrobiłem i uczyniłbym wszystko, żeby się odzyskał.
Wiesz, jest jeszcze na świecie jedna butelka piżma Mojo, ale jest szczelnie zakryta razem z kolekcją hobbicznego kolekcjonera, który prawdopodobnie za żadne skarby świata nie rozstałby się ze swoim dziubusiem skarbusiem.
No co ty mówisz? A kim jest ten hobbiczny kolekcjoner, Edziu?
Yeah, no nie wiem, stary, tego piżma Mojo już nawet nie produkują.
Tak, wiem, już go nie produkują, ale spójrz, tego też już w ogóle nie robią. Popatrz tylko na te niesolone śliczności. Widziałeś kiedyś doskonalszą orzechową mieszankę? <laughs> W życiu. Nikt już takiej nie ma. Rozumiesz? <laughs> A w dowodzie mam Bogusław. Robimy interes.
Naprawdę nie powinienem, ale dobrze.
<laughs>
Kąpielica to radość dla mych członków psichograma!
Edek, zdobyłem ją! Ostatnią i potwornie drogą butelkę kosmicznego piżma Mojo i oddałem za nią ukochane orzechy z mojego skarbca, ale mam ją! A teraz wymasz się tym i powitajmy naszego starego, dobrego Edka.
<laughs> Bodziu, żeby być sobą, nie potrzebuję tego mazidła. Właśnie się uświadomiłem, że moja unikalna pomocność w ogóle nie musi pochodzić z butelki. Ona pochodzi z wnętrza.
Z wnętrza? Chcesz mi powiedzieć, że niepotrzebnie przehandlowałem unikalne orzechy o muzealnej wartości, bo ty właśnie sobie uświadomiłeś, że twoja dobroczynność nie ma nic wspólnego z tym chłamem i pochodzi z twojego wnętrza? To właśnie chcesz mi powiedzieć, Edek?
<laughs> Nie, Bodziu, chcę ci powiedzieć, że ona pochodzi z wnętrza tego wyjątkowego pudełka. To są pomocne płatki pogromców kosmicznych burt. Teraz z dodatkiem witaminy P. To jest pomocna witamina, która poprawia całokształt pomocności. A najlepsze jest to, że są o smaku cebulowo-czosnkowo-serowo-paprykowym. I każda łyżka jest decydująca i pomocna dla zdrowia i znacząca dla woni twojego żołądkowo-jelitowego oddechu. <laughs> Bozio? Możesz na mnie liczyć, Bodziu! Oddychaj, Bodziu, oddychaj!
Nie, nie chcę!
Więc nie mam innego wyjścia. Muszę oddychać za ciebie, używając metody usta-usta, ratując życie psim oddechem.
No nie, proszę, nie.